Szanowni Państwo, Gostynińskie Centrum Edukacyjne to placówka oświatowa, właściwie zespół placówek oświatowych, w skład którego wchodzą szkoła, to jest technikum i branżowa szkoła pierwszego stopnia, Centrum Kształcenia Zawodowego w Gostyninie i internat. Jeśli chodzi o szkoły, rekrutacja na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty okazała się dla nas bardzo korzystna, patrząc na demografię. Do technikum przyjęliśmy czterdziestu dziewięciu uczniów, a do, do branżowej szkoły pierwszego stopnia na obecną chwilę jest to osiemnastu uczniów. Rok poprzedni to odpowiednio dziewiętnaście i dwadzieścia osób. W technikum kształ-, kształcimy w zawodach technik pojazdów samochodowych, technik handlowiec, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik aranżacji wnętrz i technik budownictwa. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku możemy pochwalić się oddziałem przygotowania wojskowego w technikum. W tym roku udało nam się zrekrutować dwudziestu czterech uczniów do tego oddziału i łączna liczba kadetów wynosi czterdzieści dziewięć. Przypomnę, że naszą jednostką patronacką jest szósta Mazowiecka Brygada Obrony Terytorialnej w Radomiu imienia rotmistrza Witolda Pileckiego, a opiekę bezpośrednią sprawuje nad nami sześćdziesiąty czwarty Batalion Lekkiej Piechoty w Pomiechówku. Od niedawna współpracujemy z trzydziestym siódmym Dywizjonem Rakietowym Obrony Powietrznej w Sochaczewie. Jeżeli uda nam się, to chcielibyśmy w przyszłym roku, za zgodą oczywiście organu prowadzącego, utworzenie klasy mundurowej, klasy policyjnej. Miarą szkoły są egzaminy zewnętrzne. Egzamin maturalny w zeszłym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym myślę, że był dla nas dość łaskawy. Zdana-, zdawalność wynosiła siedemdziesiąt procent, a cieszymy się z tego, że właśnie w tym roku do egzaminu przystąpiło, przystąpiła większa liczba absolwentów niż w latach poprzednich. Egzaminy zewnętrzne dla szkoły branżowej, czyli dla technikum i branżowej szkoły pierwszego stopnia, to przede wszystkim egzamin zawodowy i tu możemy pochwalić się bardzo wysoką zdawalnością, która zbliża się do stu procent. Zawsze są dwie sesje egzaminacyjne. Sesja zima, tu zdają egzamin uczniowie technikum klasy piątej i w zawodach technik budownictwa zdawalność wynosiła sto procent, technik pojazdów samochodowych sto procent, technik żywienia i usług gospodarczych, gastronomicznych, przepraszam, sto procent i technik handlowiec osiemdziesiąt sześć procent. Jeżeli chodzi o sesję lato, tu zdają egzamin uczniowie klas trzecich technikum, technik budownictwa dziewięćdziesiąt jeden procent, technik pojazdów samochodowych dziewięćdziesiąt procent, technik żywienia sto procent i technik handlowiec dziewięćdziesiąt procent. Te wyniki plasują się dużo powyżej średniej województwa i kraju.
Nasi uczniowie doceniani są również na zewnątrz. Myślę tu o stypendium prezesa Rady Ministrów. Uczeń technikum otrzymał wyżej wymienione stypendium. Pomoc psychologiczno-pedagogiczna organizowana jest zgodnie z zaleceniami poradni psychologiczno-pedagogicznej na stosowny wniosek rodzica. Organizujemy też nauczanie indywidualne. W zeszłym roku było to dwanaście osób, pięć osób z technikum i siedem z branżowej szkoły pierwszego stopnia. Śmiało mogę powiedzieć, że nasza szkoła naprawdę żyje. Organizujemy bardzo dużo wycieczek szkolnych, jest dużo akcji i y, przedsięwzięć. Naszą, myślę, mocną stroną jest również promocja szkoły. Gostynińskie Centrum Edukacyjne jest jedyną szkołą z terenu powiatu gostynińskiego, która posiada akredytację programu Erasmus plus w dziale kształcenie zawodowe. W akcji dwa tysiące dwudziestego trzeciego odbyliśmy staże zawodowe w Grecji dwudziestu trzech uczniów w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych. W akcji dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak jak już pan starosta mówił, w sobotę wróciliśmy z Górnej Bawarii, gdzie praktyki odbywała młodzież w zawodach technik budownictwa, technik pojazdów samochodowych i technik handlowiec. Przed nami akcja dwa tysiące dwudziesty piąty. No, rozglądamy się za krajem mobilności. To tyle, jeżeli chodzi o szkołę. Kolejną placówką to jest Centrum Kształcenia Zawodowego w Gostyninie i to też jak gdyby można podzielić na dwa takie działy. Są to warsztaty szkolne i turnusy do kształcenia teoretycznego młodocianych pracowników. Możemy pochwalić się, że budynek warsztatów szkolnych jest w pełni wyremontowany. Do trzydziestego pierwszego sierpnia wymieniliśmy wszystkie okna, wszystkie drzwi, zostały wymalowane wszystkie pomieszczenia wewnątrz budynku, korytarze, została naprawiona instalacja elektryczna i instalacja grzewcza. Kończymy, tak można powiedzieć, własnymi siłami elewację zewnętrzną i no, będziemy myśleć, myślę na przyszły rok, o wyposażeniu pracowni. I tutaj trochę tak patrzymy w stronę, w stronę właśnie tego niemieckiego Altötting. Może, może nam się uda pozyskać sprzęt do, do, do tych pracowni. Zajęcia praktyczne na warsztatach szkolnych odbywają uczniowie w dziewiętnastu oddziałach, łącznie stu trzydziestu sześciu uczniów. Centrum Kształcenia Zawodowego to również ośrodek egzaminacyjny Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Warszawie. Tu zdajemy egzaminy praktyczne. Te egzaminy zdają nie tylko nasi uczniowie, ale również zdają uczniowie oddelegowani przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Są szkoły, które nie są ośrodkami egzaminacyjnymi, jak gdyby za porozumieniem między dyrektorem szkoły a jednej i drugiej ci uczniowie zdają u nas egzamin. Centrum Kształcenia Zawodowego to również turnusy do kształcenia teoretycznego młodocianych pracowników. Współpracujemy, tak można powiedzieć, od zawsze z siedemnastoma powiatami. Prowadzimy turnusy do kształcenia teoretycznego młodocianych pracowników w wielu, wielu zawodach.
W zeszłym roku przeszkoliliśmy pięćset sześćdziesiąt dziewięć uczniów, w tym trzynastu, trzynastu naszych. Na obecną chwilę, właśnie dzisiaj wysłaliśmy, wysłaliśmy koordynację na, na tą naszą część województwa mazowieckiego. Cieszymy się, że y, uczniów z klasy pierwszej, czyli pierwszy stopień, y, no można powiedzieć, przeszkolimy w liczbie dwieście jedenaście. To tyle, jeżeli chodzi o Centrum Kształcenia Zawodowego. Jeszcze tu chciałbym podać, że zasada organizowania turnusów jest taka, że muszą się samofinansować i się same finansują. Kolejną jednostką Gostynińskiego Centrum jest internat i tak trochę powiem kolokwialnie, internat to jest takie naczynie połączenie z Centrum Kształcenia Zawodowego w Gostyninie, bo właśnie w internacie mieszkają w większości uczestnicy tego, tych turnusów. Naszych stałych mieszkańców to są uczniowie Gostynińskiego Centrum Edukacyjnego i Liceum Ogólnokształcącego, jedna dziewczynka, jest tylko czwórka. W zeszłym roku w naszym internacie odpowiednio we wszystkich miesiącach sześćdziesiąt, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt siedem uczniów mieszkało, co daje średnią pięćdziesiąt jeden i siedem setnych. Internat funkcjonuje też jako, można powiedzieć, trochę taki komercyjny hotel, bo na, na ferie udaje nam się gościć firmy, przepraszam, udaje nam się gościć kluby siatkarskie i na ten rok i na zeszły też mamy zaplanowane około osiemdziesięciu uczestników. Są to dla nas pieniążki. Myślę, że to tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu dyrektorowi i proszę o przedstawienie opinii przewodniczącej Komisji Oświaty, Zdrowia i Opieki Społecznej pani radnej Barbary Komar.
Komisja pozytywnie oceniła pracę centrum.
Dziękujemy. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych będzie zabierał głos? Bardzo proszę, pan radny Robert Pkowski.
Panie dyrektorze, chciałem się dowiedzieć, ilu nauczycieli otrzymało dofinansowanie do, po ukończeniu studiów, czyli do różnych form doskonalenia zawodowego. Ilu nauczycieli?
Dziękuję. Ale
Sekundę, panie, sekundę, panie dyrektorze, dokończę, bo to się nagrywa, przepraszam. W roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym i chciałbym się dowiedzieć, ilu skończyło jakiekolwiek formy doskonalenia, ilu otrzymało dofinansowanie.
dziękuję. Czy ktoś z państwa radnych jeszcze będzie zadawał pytania panu dyrektorowi? No to w takim razie, panie dyrektorze, proszę o odpowiedź.
Studia magisterskie jedna osoba, studia zawodowe licencjat jedna osoba, studia podyplomowe jedna osoba i nauczyciele nie korzystali z dofinansowania z tego względu, że te, te, te studia, tak, one nie nadawały kwalifikacji do, do prowadzenia innych zajęć, tak naprawdę, naprawdę podwyższały tylko kwalifikacje. Jeżeli chodzi o szkolenia dla nauczycieli, to z budżetu szkoły opłaciliśmy szkolenia dla nauczycieli z Akademii Librus, to były średnio po dziesięć szkoleń dla każdego nauczyciela. Dziękuję bardzo.